Dzisiaj Wam pokażę, jak zrobić taką bransoletkę z gumek kolorowych, czyli takich miniaturek. I tak, co będzie do takiej bransoletki nam potrzebne? Będzie nam potrzebne krosno, które jest ułożone w taki sposób, że te dwa są, te dwa, jakby to powiedzieć, no haczyki są, te strzałki są dane w lewą stronę, a jedna musi być w prawą stronę. Tylko jedna. Ok. Będzie nam do tego jeszcze potrzebna, tylko gdzie ja to mam? Taki smyczek normalny. Gdzieś posiałam sobie gdzieś. Nie wiem, gdzie położyłam mój drugi, ale mam taki, więc taki też będzie dobry. No dobrze. Więc do zrobienia takiej oto gumki, bransoletki, tak. Dobrze. Więc musimy najpierw ustalić kolor tego paseczka. Ja sobie biorę na przykład czarny, nie będę już tam się wyróżniać. Biorę czarny. No i jakby to Wam pokazać. Niech zaczynam od tych dwóch kołeczków, znaczy przywiezionych w lewą stronę. Nakładam po prostu tak gumkę. No i biorę następną gumkę, która idzie dotąd. Proszę. Czyli coś takiego. Dobrze, więc tak robimy. Czyli następna gumka idzie na następną stronę. No i tak aż do końca, do tego kołeczka. No i tak to teraz wygląda. I ponownie bierzemy czarną gumkę. No i przeplatamy w stronę obok, czyli koło. Czyli jak jest takie coś, to jeszcze w tą stronę. No i do tego kołeczka.
Czyli jeszcze jeden i powinno nam wyjść coś takiego. Później bierzemy kolejną czarną gumeczkę. No i przekładamy, znaczy znowu zakręcamy i dajemy teraz tutaj. No i bierzemy znowu kolejną. No i przewijamy tu. Proszę. I bierzemy kolejną gumeczkę i znowu przewijamy tu. Ok. Może ja sobie jeszcze wezmę jeszcze jedną. No i mamy tak oto cztery gumki tutaj założone. No to teraz bierzemy czarną gumkę. Odhaczamy tak, przewijamy i tak, żeby były tutaj, znaczy jedna gumka, jako dwie zwinięte i nakładamy tu, tutaj. I teraz wszystko zdejmujemy na dół te gumki. No i teraz zajmujemy się tym, czyli tymi gumkami, tymi takimi odstawającymi. No dobrze, więc tak. Bierzemy trzy gumki jednego koloru stąd. Mogą być to przeróżne kolory, tylko nie takie, żeby było takie same jak to, bo no, może się zlewać. Ja sobie wezmę, zamiast zielonego wezmę sobie na przykład, nie wiem, taki omiętowy. No i biorę trzy gumeczki. No i nakładam na drugi kołeczek, nie pierwszy, tylko drugi. Tylko na drugi. No. No i biorę drugi kolor. Ja biorę zamiast fioletowego po prostu. <sighs> Na co się zdecydować? Ojej, ojej, oj. Może taki niebieski teraz. Biorę trzy gumki i nakładam na trzeci kołeczek. Proszę. I możecie robić tu przeróżne kolory. No i tak robicie dotąd. Do tego paska.
Ok, kiedy już tą końcówkę mamy zrobioną, to teraz robimy tak jak w poprzednim, tylko zawijamy tutaj, czyli tutaj będzie kolor miętowy dla mnie. O. No i teraz kolor niebieski. O. Proszę. Następnie kolor miętowy. Tutaj. Kolor niebieski. No i ostatni kolor miętowy. Nie robimy do tego kołeczka, tylko robimy do drugiego od końca. Dobrze. Kiedy mamy już to zrobione, zostało nam już tylko przeplatanie. Bierzemy z końca, tak to Wam pokażę. Bierzemy od końca ten gumeczkę, czyli bierzemy do środka to, odciągamy, bierzemy ostatnią gumkę. Ups, poczekajcie. Ok, naprawiłam, bo no ciężko mi trochę tak właśnie pokazywać. Czyli tak, odciągamy dwie gumki te jako jedna. Bierzemy od dołu. Tak. Bierzemy od dołu gumeczkę. No i przeplatamy. O, wyszło coś takiego. Czyli przeplatamy na drugi kołeczek po prostu. Na drugi kołeczek. I robimy tak samo jak tutaj, czyli bierzemy z dołu czarną gumeczkę. Z dołu bierzemy czarną gumkę. Odciągamy, no i na drugi kołeczek. Nie wiem, czy to widać, ale jeszcze raz pokażę.
Tutaj trzeba uważać, żeby te gumki nie pospadały. No i proszę, powinno nam wyjść coś takiego. No i te gumki teraz nam nie spadną w żaden inny sposób. I bierzemy znowu ostatni kołeczek. Znaczy ostatnią. A nie, nie. Ostatnią gumeczkę przeplatamy i dajemy na drugi kołeczek. Sorry, że nie widzieliście. To jeszcze raz. Na dole przymierzamy i dajemy tu. Proszę. No i robimy to samo co tutaj. Czyli bierzemy ostatnią gumkę, przeplatamy przez wszystkie gumki, no i dajemy na następny kociołek kółko. Nie wiem, czy widzicie, ale trudno to pokazać. Pokażę to tak. Tu jeszcze raz. Bierzemy ostatni, naciągamy i dajemy tutaj. Dajemy tak, pyk i już. No i tak do tego. Ok. No i znowu ostatni kołeczek. Nie. Tak jak zwykle Natalia musi zepsuć. Ok. Przepraszam, że przybliżyłam do siebie bardziej, ale trudno jest tak nagrywać. W końcu to mój pierwszy filmik. Pyk. Pyk. No i powinno nam powstać coś takiego. Dobrze. Teraz bierzemy zaczepkę. Niektórzy mają w kształcie C, niektórzy w kształcie S, tak jak ja. No i tak. Naciągamy te gumki, o, tak. No i zakładamy na to te zaczepki. No i teraz wszystko możemy już poprawnie zdjąć z krosna. Proszę, tak to wygląda, jak ktoś nie widzi. O.
Pyk. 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 Ła, ła, ła. Pyk. No i teraz o. Proszę, wyciągamy tą gumeczkę i zapinamy na drugą gumeczkę. No i mamy oto, proszę, ładną bransoletkę. Trochę jeszcze poharataną, ale można przecież ustalić te gumki, jak wam się podoba. Czyli na przykład, nie wiem, coś takiego. No dobrze. No i tak to powinno wyglądać na ręce. I przepraszam, że dziwna ostrość, czy coś robię źle, albo po prostu wam nie wytłumaczyłam. To przez to, że to jest mój pierwszy filmik na YouTube. I jeśli chcecie takich więcej filmów, napiszcie w komentarzu. No, to ja się z wami kończę. No i mam nadzieję, że wam się udała bransoletka i pa.